Dzień dobry, witam serdecznie. Liczby sześć, dwa x plus cztery, x plus dwadzieścia trzy w podanej kolejności są pierwszym, drugim, trzecim wyrazem pewnego ciągu arytmetycznego. Oblicz różnicę R. Dobra. Skorzystamy sobie z takiego zależności, że ten wyraz środkowy dwa x plus cztery jest równy średniej arytmetycznej tego poprzedniego i kolejnego, czyli sześć plus x plus dwadzieścia sześć. Mnożymy razy dwa obie strony, czyli tu będziemy mieć, że cztery x plus osiem jest równy sześć plus dwa x, nie, przepraszam, bo tu spada, sześć plus x plus dwadzieścia sześć. Dobra, x na jedną, cztery x odjąć x. Pamiętamy, przy przenoszeniu na drugą stronę równania zmienia się znak na przeciwny. sześć plus dwadzieścia sześć minus osiem. Czyli tutaj zostanie nam dwadzieścia cztery, a tutaj trzy x. Czyli z tego wynika, że x będzie równy osiem, jak podzielimy sobie na trzy obie strony równania. I teraz, moi kochani, jak ósemeczkę wstawimy za x, to pierwszy wyraz będzie sześć, drugi będzie co? dwa x, dwa x, czyli osiem razy dwa szesnaście plus cztery dwadzieścia, a tutaj mielibyśmy osiem plus dwadzieścia sześć, czyli jest trzydzieści cztery. I widzimy, że ta różnica jest czternaście, bo sześć plus czternaście daje dwadzieścia, dwadzieścia plus czternaście trzydzieści cztery. Dziękuję za uwagę.